Witajcie w przeglądzie sklepu na dzień 6 czerwca 2021 roku. Dziś pogadamy tradycyjnie o sklepie, nowym epizodzie, o przyszłości nowego dodatku oraz o legendarnej zbrojowni. Serdecznie zapraszam. 20% zniżki na skiny Dreamwalker oraz na krzesło Skyscale. Skiny naprawdę fajne, tym bardziej, że ich efekty aktywacji są całkiem ciekawe. Połamane ostrza, które uzupełniają ubytki magią. Dalej mamy nowy skin do Longbowa, także Dreamwalker, swoją drogą naprawdę ładny, zasługujący na miano Longbowa. Kurde, ogólnie skiny Dreamwalker są naprawdę fajne, pomysłowo zrobione i brakuje tylko możliwości zmiany koloru tej magii. Następnie mamy wiele powracających skrzydeł, jak i samych gliderów. Warto przy tym się zatrzymać, by przypomnieć, że glider plus plecak dostajemy tylko w wersjach combo. Jeżeli w nazwie jest określenie combo, taki zestaw zawiera to i to. Ciekawe i warte wspomnienia jest też, że mamy zniżkę na Logging Toolsy z 1000 na 800 gem ze specjalnym skinem małego Skyscale'a. Resztę widzicie na ekranie. Co do nowego epizodu, jest to drugi epizod sezonu trzeciego, a achievementy na pierwszy rzut oka są proste. Od 2 razy story, zebrać 15 roślin, 30 drzew oraz 30 skał, potem 15 eventów, zabić bossa i wejść na sam szczyt wulkanu. Brzmi fajnie, ale pod warunkiem, że usuniecie z tego wulkan. Z tego co rozumiem i z tego co zrobiłem, trzeba zrobić jumping puzzla. Jednego z najtrudniejszych w tej grze. Także polecam szukać komandera, przyszykować mesmera i zaopatrzyć się w szklankę melisy, bo szybko z tego wulkanu nie wyjdziecie. Oczywiście, o ile nie lubicie skakać. Bo jeżeli lubicie, będzie fajna przygoda. Co do nowości związanych z dodatkiem, ostatnio ArenaNet opublikowała wpis, w którym mówią, że dodatek zostanie przełożony z końca 2021 na początek 2022, czyli prawdopodobnie do Kanty zawitamy w lutym. Jednak, żeby nie było tak pesymistycznie, mamy też kilka ciekawych informacji, bowiem pracują nad przejściem z DirectX 9 na 11. Wiem, że część powie, no ale mogliby przejść na 12, ale wiecie co? Jeżeli będzie to lepiej działało, to nie rozpaczam, że nie będzie 12. Wspomnieli też, że aktualizacja do 11 nie da wielkiej zmiany wszystkim. Znajdą się osoby, którym ta aktualizacja wiele nie da. Czyli jeżeli macie na przykład 100 FPS-ów, jest możliwość, że skoczy ci do 120, ale też możliwe, że nic się nie zmieni, dając ci tylko większą stabilność. Jednak jeżeli masz tych FPS-ów na przykład 40, możliwe, że skoczy ci do 60. Oczywiście moje słowa warto brać z dystansem. To tylko moje wyobrażenia, jak ta aktualizacja może działać u innych.
Kolejna sprawa to dodanie kilku fajnych zdjęć, przepiękny koncept art Kanty oraz dość ciekawe zdjęcie. Na pozór mało istotne, jednak jest ono wyciągnięte z nowej mapy. Tak, to screen z gry. Jest on faktyczną mapą, jaka jest w Guild Wars 1, lecz lekko zmienioną na potrzeby drugiej części gry. Osobiście chciałbym, żeby mapy nie były kalką 1 do 1, w końcu przez te długie lata Kanta pewnie coś tam przemeblowała. A na koniec ciemna postać Mesmera z moim zdaniem Spearem, co by znaczyło, że podwodne bronie przechodzą na ląd. Wiele osób mówi, że to miecz lub dagger, ja będę upierał się, że to właśnie spear. Jednak ile osób, tyle opinii. Więcej o nowym dodatku dowiemy się 27 lipca na strumyku ArenaNet. Legendarna zbrojownia pojawi się 13 lutego, czyli już za tydzień. Co to jest? Jeżeli masz na przykład legendarną zbroję lub broń, każda z twoich postaci na 80 poziomie będzie mogła jej używać. Będzie to działało na zasadzie mountów. Macie jednego i całe wasze konto ma do niego dostęp. Czyli macie medium armor, oczywiście legendarny, i każda wasza medium klasa ma do niego dostęp. Osobiście jestem przeciwny tej aktualizacji, mimo że wiele usprawnia na płaszczyźnie czasu, jaki poświęcimy na postać. Zbrojownia ta zabiera grze część kontentu, jakim jest ubieranie postaci. Wiem, że nie jest to najciekawsza część gry, ale często dosyć istotna. Mimo wszystko daje ona jakiś cel w grze, a ostatnimi czasy jest rosnąca liczba osób, które nie mają co robić w grze, także takie armory sprawią, że jeszcze bardziej nowe postacie stracą swoją głębię. Dalej mamy darmową legendarną transmutację. Zmiana wyglądu legendarnego wyposażenia nie wymaga już ładowania transmutacji. To jest akurat na plus. Nie będzie trzeba wydawać tych punktów. Legendarne akcesoria będą miały przełącznik, czy chcesz widzieć efekty wizualne, czy nie. To też jest fajne na plus. Oraz najciekawsze dla mnie w tej aktualizacji to to, że przy zdobywaniu konkretnego przedmiotu legendarnego będzie notka lorowa o tymże przedmiocie. I tu się na chwilę zatrzymamy, bo dostaliśmy przykład, jak to działa na podstawie Bolta. Bolt, legendarny miecz, który jest nasiąknięty mocą smoka, którego imienia Tyria jeszcze nie zna. Jest to prawdopodobnie nawiązanie do smoka z nowego dodatku End of Dragons. Jest to dosyć ciekawe, patrząc na to, że Bolt ma efekty wizualne, które wskazują na pioruny, a smok w nowym dodatku był do tej pory utożsamiany z wodą. Ale w końcu co stoi na przeszkodzie, by władał mocą wody i piorunów, nieprawdaż? To na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Napiszcie, co myślicie o nadchodzących zmianach. Jeżeli macie jakieś pytanie, na które chcecie, bym odpowiedział na odcinku, napiszcie je z P na początku. Wtedy postaram się odpowiedzieć na nie w kolejnym odcinku za tydzień. Dajcie łapkę w górę, jeżeli film wam się podobał oraz suba, by być na bieżąco z nowymi filmami. Mówi do was Sizu, hej!